Hej rodzice! Dzisiaj opowiem Wam bardzo osobistą historię, czyli o odpieluchowaniu mojej córki, bo to był temat, który na początku trochę mnie stresował, bo jak to tyle dzieci wokoło już bez pieluchy, a my jeszcze w pampersie, ale szybko zrozumiałam, że tu nie chodzi o wiek, tylko o gotowość. I kiedy ta gotowość się pojawia, to wszystko idzie o wiele łatwiej, szybciej i z większym spokojem. I właśnie o tym dzisiaj porozmawiamy. Zacznijmy od tego, że odpieluchowanie to nie jest wyścig, ale wiem, jak bardzo czujemy presję, bo kuzynka już chodzi bez, bo w żłobku inne dzieci już same wołają i ja też tak miałam. Z tyłu głowy ciągle siedziało pytanie, czy nie jestem spóźniona. Ale intuicja mi podpowiadała, daj czas. I dobrze, że tego posłuchałam. Zanim zaczęłyśmy działać, zauważyłam kilka bardzo ważnych sygnałów i właśnie o nich chcę Ci dziś opowiedzieć, bo to są sygnały gotowości, które powinny być podstawą decyzji o odpieluchowaniu. Nie data w kalendarzu i nie presja otoczenia. Po pierwsze, moja córka zaczęła zatrzymywać się na chwilę w trakcie zabawy, jakby coś czuła. To był taki mikrosygnał, ale zauważalny. Potem zaczęła się chować za zasłonką i to był znak, że jest świadoma, co się dzieje z jej ciałem. Potem mówiła na przykład w trakcie mama siku. To były jasne sygnały. Jej ciało i mózg są gotowe, żeby zacząć kontrolować fizjologię. I wtedy powiedziałam sobie, okej, działamy. Ale nie było to działanie w stylu zdejmujemy pieluchę i czekamy, aż się nauczy. Tylko podeszłam do tego bardzo świadomie, tak jak uczymy również w kursie Przyjazne odpieluchowanie, który stworzyliśmy wspólnie z Martyną Filipiak na stronie Hej Rodzice, możecie znaleźć ten kurs. I tam również nie jest tylko sam zbiór wskazówek, tylko konkretne, krok po kroku plany działania, dzięki któremu naprawdę możecie przejść przez ten proces łagodnie, bez stresu i krzyków. I u nas cały proces trwał zaledwie kilka dni, bo wszystko było dobrze przygotowane. I to jest klucz: przygotowanie i obserwacja gotowości. No dobra, no to co zrobiłam najpierw? Zaczęłam od pokazania nocnika, ale nie z takim tekstem, że o widzisz, tu robimy siku, tylko zobacz, to jest nocnik. Możesz go dotknąć, posiedzieć, nawet pobawić się. Zero przymusu, wszystko na luzie. Potem wprowadziłam książeczki o nocnikach, takie z obrazkami, też żeby nie było napięcia. Kolejny etap, siku bez pieluchy w domu, w leginsach, które łatwo zdjąć. I były wpadki, ale traktowaliśmy je jako coś naturalnego. Nie złościłam się, nie kontrolowałam. Mówiłam, zdarza się, następnym razem spróbujemy wcześniej. I to było fajne, bo córka również się z tego momentu cieszyła. No bo to nie była tylko moja radość, ale również jej duma. I kiedy dziecko ma kontrolę, kiedy nikt go nie pogania, to samo chce się uczyć. Wieczorem rozmawiałyśmy, jak jej poszło. Mówiłam, zrobiłaś siku do nocnika. Brawo, twoje ciało coraz lepiej ci mówi, co się dzieje.
I wiedziałam, że jej twarz promienieje. I teraz bardzo, bardzo mocno podkreślam. Nie zaczynajcie od pieluchowania, jeśli dziecko nie wykazuje sygnałów gotowości. Bo jeśli fizjologicznie i emocjonalnie nie jest jeszcze gotowe, to będziecie się frustrować, będziecie zmieniać po kilka kompletów ubrań dziennie i zniechęcicie się wszyscy naraz. W kursie właśnie tłumaczymy dokładnie, jakie są to sygnały. To wszystko naprawdę bardzo pomaga. Na koniec chcę Ci powiedzieć jedno. Twoje dziecko naprawdę da radę, ale potrzebuje Ciebie. Spokojnego, obecnego, wspierającego rodzica. Nie idealnej mamy ani taty. Czasem wystarczy mała zmiana podejścia z muszę go nauczyć na jestem obok, kiedy ono się uczy i kiedy się wydarzy, kiedy zobaczysz, jak biegnie z uśmiechem na nocnik, jak potem opowiada wszystkim w domu, że już nie w pieluszki i że razem przez to wszystko przeszliście w zgodzie i w relacji. Jeśli czujesz, że to jest temat dla Was, to zapraszam Cię właśnie do naszego kursu Przyjazne odpieluchowanie na hejrodzice.pl. Tam znajdziesz wszystko, co potrzebne, żeby odpieluchować dziecko z szacunkiem, spokojem, no i skutecznością. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.